Witajcie dzisiaj w rozważaniach na dzień dobry. Książka, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć, może nie ma najwspanialszej okładki. Ta okładka taka jest trochę dziwna. Powiem szczerze, jest chyba jedną ze słabszych elementów tej edycji. James Sire, Nawyki myślowe, życie intelektualne jako powołanie chrześcijanina. Książka wydana przez wydawnictwo Credo w dwa tysiące szóstym roku, a więc już kilka lat minęło. Książka wyjątkowa na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, myślę, że wielu chrześcijan ewangelicznych zna autora z takiej książki, która się w latach dziewięćdziesiątych pojawiła, Światy wokół nas. I to jest chyba jedyny taki chrześcijański wprowadzenie do różnych innych światopoglądów i religii, jakie chyba jakie przeszło, wyszło po polsku, mam wrażenie, przynajmniej w naszych kręgach. I książka, która faktycznie miała na nas wpływ. To jest druga książka tego samego autora, którą znam. Książka tym razem poświęcona tak naprawdę myśleniu. I paradoksalnie powiem Wam, że tutaj mamy ponad, no mamy dwieście pięćdziesiąt ponad ks-, yy, stron tekstu z wieloma przepisami, bardzo ciekawymi. Yy, książka, która faktycznie jest poświęcona w całości temu, czym jest myślenie, yy, rozmyślanie. I nie w sensie jakichś logicznych zasad, ale w sensie nawet tych intuicyjnych, in-, intuicyjnego takiego działania, myślenia, yy, i tej czynności, to co tą czynność faktycznie, yy, określa i co sprawia, że człowiek jest, yy, samoświadomym, yy, reflektującym o rzeczywistości, yy, podmiotem. Yy, taka jedna zasada, którą pamiętam od dawna, to właśnie, że człowiek, inte-, że, że intelekt widzi zasadę w każdym wydarzeniu, yy, początek w każdym końcu i koniec w każdym początku. Pomyślcie nad tym. Widzę tą zasadę w przypowieściach, tak przy okazji. Yy, druga rzecz, o której on tutaj pisze, to pisze o, mm, o świętości. O świętości i o myśleniu. I myślę, że to jest czymś wyjątkowym, czymś, co jest dzisiaj kompletnie nierozumiane, coś, co jest dzisiaj kompletnie lekceważone, wręcz pogardzane. Myślenie jest dzisiaj bardzo często pogardzane. On pokazuje, że Prawda, która jest biblijnym pojęciem, Bożym pojęciem, że ta prawda, ona jest czymś, co należy kochać. A kiedy zaczynasz kochać prawdę, to przestajesz być takim tanim intelektualistą, który po prostu ma flow i opowiada, co tam mu ślina na język przyniesie, ale stajesz się człowiekiem, który faktycznie widzi, że idee mają konsekwencje. Że kochając pewne przekonania, stajesz się innym człowiekiem i że kochając rzeczy, które są nieprawdziwe, też stajesz się innym człowiekiem. Że tak naprawdę myślenie jest głęboko etyczne i że nie da, nie da rady myśleć głęboko i być świadomym tego, co się przyjmuje bądź co się odrzuca, bez pewnego głębokiego działania sumienia, albo działania w zgodzie z tym sumieniem, albo odrzucania swojego sumienia. I tutaj kilka takich y, cytatów, na przykład: ten, kto rozumie prawdę, ale jej nie kocha, lub kocha, lecz jej nie rozumie, nie posiada ani jednej, ani drugiej. To jest cytat z Bernarda z Clairvaux. Yy, w ogóle większość cytatów to jest kardynał Newman. Bardzo ciekawe. Nie tylko. Ja bym powiedział, że tutaj tych cytatów jest, no nie wiem, z dwieście co najmniej, różnych, bardzo ciekawych cytatów. Także nawet dla tych cytatów warto sobie chyba tą książkę kupić. Ale yy, no oczywiście ona jest, komentarz autora jest bardzo ciekawy, ale głównym tutaj takim, można powiedzieć, myślicielem, którego on obserwuje i ewidentnie podziwia, jest kardynał Newman. Na przykład intelekt wie i wiedząc myśli. Pomyślcie nad tym. Wcale nie jest prosta myśl. Trochę zajmuje, żeby się nad nią zastanowić. Albo umysł wędruje tam i z powrotem, rozprzestrzenia się i wybiega naprzód jak błyskawica, z subtelnością i wszechstronnością udaremniającą śledzenie go. Przechodzi od jednego punktu do drugiego, zdobywając jeden na podstawie wskazówek, inny na zasadzie prawdopodobieństwa, to znów wykorzystuje skojarzenia. Następnie posiłkuje się ogólnie uznanym prawem, innym znowu razem chwyta się świadectwa i tak dalej. Słuchajcie, polecam tą książkę. Jeśli się nie boicie, a wręcz przeciwnie, macie takie pragnienie, żeby zasilić się w swoim świadomym reflektowaniu o tym, kim jest Bóg, kim jesteś ty i kim jest rzeczywistość, jest to naprawdę wyjątkowa książka. Panie Boże, daj nam myśleć i uwielbiać Ciebie przez nasze myślenie. I daj nam kochać prawdę, daj nam kochać to, co sumienie nam podpowiada jako prawdę. Daj nam żyć w tym zgodzie. I Panie, daj nam odwagę, by poznawać prawdę i Ciebie coraz mocniej. Z Bogiem, do zobaczenia.